Straszne tutaj gościu robi. Tyle pieniędzy zarabia i widzicie, dalej przyjeżdża do tego kulawego tam z wielkiego Babilonu, dalej przyjeżdża i dalej. I już tak go nauczył, już go tak, słuchajcie, nauczył, że ten już kulawy tam już dawno siadł i już rozumie, że to wszystko za jego pieniądze, za jego gębę on se podróżuje po Ameryce i tego. A tych, jak się nazywa ten drugi kanał? A ja nie wiem, o jaki ci chodzi kanał. Nie wiem, o jaki ci chodzi drugi kanał. Nie wiem, nie wiem. Także jak chcecie, wiecie, macie tutaj, chcecie się wypowiedzieć na, temat, na temat tego gnoja z Mazur, albo na temat tego, słuchajcie, gada, e, gada z Powiśla, to możecie sobie normalnie tutaj wysłać wiadomość i tego.
Wysłać wiadomość, jak zachęca do, donate, do donate'ów, kurwa.
Niech wszyscy wiedzą, nie? Także tak to wygląda. Także tak to wygląda.
Pierwszy live z donatami, kurwa.
No to, to nie jest, słuchajcie, normalny, nie?
Już dwa tysiące chce, kurwa, od ludzi, kurwa.
Przecież on tam, on tam wszystkich, słuchajcie, dalej poi. Dalej jak poił, tak poi. Zobaczcie, co zrobił. Ręcinę zawinął, przekierował na jej niby konto.
Łby jebane, kurwa.
Na jej niby konto, wziął lochę.
Internetowi, kurwa, żebracy.
To samo on potrzebuje różne gęby, bo lochy też nikt nie będzie cały czas oglądał. Musi coś być innego. No to Łysolinda pusty jak bęben. Teraz Jarmochę w parku poznał, yy, spotkał. Co się stało, to się stało. Jarmocha od niego chce dwadzieścia złotych, to on wielkie jakieś akcje. Rozumiecie, o co chodzi? Jak Jarmocha se pójdzie w swoją stronę, to Jarmocha już nie jest kolega. Ale jak Jarmocha u niego wynajmie, słuchajcie, pokoik za dwieście złotych, bo Jarmocha to od razu ma jakieś, wiecie, durne, e, wiecie, fantazje, że on sobie tam stację wynajmie, wiecie, tysiąc osiemset złotych będzie miał, on sobie stację wynajmie, no, no, stację sobie wynajmie, a dalej będzie po sklepach latał, słuchajcie, kroił, nie, se stację wynajmie, także wiecie, jakieś tam stacje czy coś tam, te ich opowieści, tych, tych pijoków, to tam nawet tutaj wam wchodzi, tutaj wychodzi, nie? Także no tak to wygląda z tej strony. No ale co, no, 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 dasz tam dwadzieścia złotych, że coś tam załatwić, no to sami żeście słyszeli, co robi, tak? Ale dwadzieścia złotych da, jak mu Jarmocha powie, że pokoik mu, u niego, u niego, słuchajcie, e, wynajmie, nie? No to tak, także no to jest straszne, straszny gościu jest, jest tak chciwy na pieniądze, jest tak pazerny i chciwy na pieniądze, że to się w głowie się nie mieści, w głowie się nie mieści i wierzcie w to, wierzcie w to, że on nie będzie gadał tak jak gada o, o słuchajcie, tym, jak to się nazywa, Stachu, że, że jakiś tam doktorek czy coś tam powiedział, że nie było tego i tamtego, tutu nie było i tak mu się stało, rozumiecie?
Sępy i gady. Małpy. Hieny. Harpie.
Nie, słuchajcie, oni mają tutu cały czas, czy mają puchy, czy pójdą pod Biedronkę, czy obojętnie gdzie pójdą, oni zawsze pieniądze mają na tutu, zawsze.
Ludzie się tak wyzywają, nie? Od gadów, od sępów, od małp, od hien.
U nich promilaki się krążą, słuchajcie, u nich promilaki się w organizmie krążą dwadzieścia cztery na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, rozumiecie?
Jakby to wszystko było gorsze niż, niż my.
Także niech on nie gada pierdół i kłamstwa, to samo ten, ten cały duchu, czy jak on tam się nazywa, gadzina kolejna, oni też będziemy rozmawiali, bo to zwykły gad, cały ten, ten uwiek, wiecie, w kogo tamtego, sramtego, ja nie będę mówił, o kogo chodzi, bo wiadomo, jeździ, jakieś pierdoły wygaduje, nie, które w ogóle nie są prawdą, że on tam wie, że jego tam jakaś tam córka przejęła, słuchajcie, ja wam powiem tak, że to wygląda, słuchajcie, nikt wam przez telefon danych jakichkolwiek od człowieka w szpitalu nie da.
A to przecież my jesteśmy najgorsi. Tak wyglądają nasze dusze. Są mroczne.
Nie da wam, czy to będzie córka, ona może powiedzieć, że ona nawet nie wie, kim ona tam była, słuchajcie.
Królu demonie, co ty o tym myślisz?
Nikt wam tego nie powie, nikt wam tego nie da do informacji. Także niech ten cały Duszan, czy jak on tam się nazywa, ten, słuchajcie, tłuszczo-wątrobowy yy, balon, balon, czy jak go, no jakoś go trzeba nazwać, słuchajcie, zakodować.
On nawet się nie odezwie.
Bo to, bo to, bo to pierdyli kocypały, nie? Pierdyli kocypały, tak?
Durnoty gada, że on miał niedobór. No, a wiadomo, że Papardeloza to samo mówi, że miał niedobór tutu. Nie, ja wam mówię, oni na cały rok mają tutu.
Papardeloza i chuj ten co wymyślił znowu, kurwa, czaicie?
Cały rok. Odbiło mu jak odbiło mu. Siema, Mozenka.
Papardeloza i chuj.
Odbiło mu, odbiło mu, stało się jak się stało. Wiadomo, że już mu styki zaczynały działać nie tak, widzicie, że, że rozmawia sam ze sobą, że tam już gadał od rzeczy, jakieś pierdoły nawijał, nie?
Jaki przyjeb to jest to chuj. Grubo w chuj.
Także no nie jest to żadną tajemnicą, że ten gość już coś, coś już miał z deklem coraz bardziej, nie? Nie jest to żadną tajemnicą. No i to tak jak mówię, no, no. Stało się mu się jak stało, bo po prostu był pojony, no był pojony. I Łysolinda też był pojony. Dlatego nie wierzcie w to, że on miał niedobór tego, bo tam jakiś doktorek powiedział. Nie, słuchajcie, Locha, Locha cały czas była na chacie i wiadomo, że oni tam są cały czas pojeni i w tej kwestii się nie zmienia. Jedyny tylko ten cały Igorek coś tam nie teguje, wiecie. Ale Romek bez nogi non stop na fazie, Janek spuchnięte nogi non stop na fazie, Jan ten, Jasiula cały czas na fazie, Łysolinda na fazie. Przecież on sam pokazał, że oni są cały czas na fazie, a pieniądze skąd mają? Skąd? Skąd? Z kubeczka? Gdzie? W Orzyszu? No nie. Gdzie spod Biedronki? No nie, on im daje, słuchajcie, on im daje. I sam to pokazał w odcinku, jak na ryby pojechali. Każdy jest panem swojego losu i tyle się do tego stanu doprowadził. No, się doprowadził, doprowadził, oczywiście się doprowadził. Ja to nie mówię, że, że Papardeloza ich nauczył, słuchajcie, tu tu robić, nie? Ja, ja nie mówię. Ja tego nie mówię, ale fakty są takie, jak było, słuchajcie, powiedziane, że on skąd, gdzie on to wszystko dostał? On to dostał tam w krzakach koło Biedronki, w Ełku, czy on to dostał w Orzyszu? Gdzie on to, jaka tam jest niby seria, co ten durny y, Gamoń, y, wątrobowiec, y, dyktafon, y, który tam działkę odbudowywuje tej, słuchajcie, swojej, swojej suczce.
Ja pierdolę, jaki przyjeb.
Y, jak to tam było? No jaką on tam wersję, słuchajcie, wymyślił, że co, że on sam z tego domu wyskoczył, nie był Papardelozy z D P S-u i chciał się dostać do tego, do, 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 do Ełku, tak, że jego jakiś tam psiarnia gdzieś go coś tam zatrzymała i go tam wzięła i go tam powiozła. No ludzie, no w co wy możecie uwierzyć, słuchajcie, jaka psiarnia, skąd oni to wszystko biorą, te jakieś durne, durne pomysły, że psiarnia, psiarnia niby go wzięła, podwiozła, a co to jest psiarnia? Jakaś taryfa, jakaś taksi, słuchajcie, że jakiegoś yy, lumpka, lumpka będzie wiozła do, słuchajcie, Ełku trzydzieści kilometrów. No ludzie, nie wierzcie w te pierdoły, co wam ten, ten, ten powielenie znawija, bo on też ma już w głowie e, nie sto procent, rozumiecie? Wokół wszystkim co się dzieje. Oni po dziesięć, osiem czy dziesięć lat, dwanaście lat, słuchajcie, walili se tutu i nic im się nie działo. Nic im się nie działo. Jak się ten Papardeloza pokazał, to nagle oni odchodzą jeden po drugim. Już dwa lata mija to. Dwa lata, w ciągu dwóch lat, słuchajcie, wszyscy powoli odchodzą. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Dla mnie to jest kurwa diabeł jakiś. Ma taką genetykę złą samą w sobie, słuchajcie, to swoje biopole, tą swoją energię, którą każdy człowiek ma wokół siebie.
Tu jest diabeł.
Jaka zła energia, słuchajcie, wokół typa jest. Bo ja nie wiem, jak to, jak to wytłumaczyć normalnie na, Na ludzki umysł, nie? W każdym bądź razie wokół tego typa się różne jakieś dziwne rzeczy dzieją, tak? No dzieją się jakieś dziwne różne rzeczy, no bo jaką masz genetykę, takie będziesz miał biopole. Taka jest prawda, jeżeli jesteś w porządku człowiekiem, będziesz miał też dobre bio, biopole. Jak będziesz miał złe biopole, to zło będzie się do ciebie przyklejało i będziesz te zło ściągał wokół siebie. I on tak robi. I on bardzo dobrze, słuchajcie, wie, że on jest za Łysolindę winny.
Co to jest kurwa biopole?
On jest za Łysolindę winny.
Pierwsze słyszę kurwa.
Jest. Pamiętajcie, jedno jest źródło tego wszystkiego, co się dzieje.
Pierwsze słyszę takie słowo. Biopole.
Te pieniądze. Te pieniądze, z których on ich upaja. I on im te pieniądze musi dawać. To nie jest tak, że on im nie daje. Pieniądze się niby kończyły czy coś, to wiadomo, że jak pieniądze, jak się poić ich nie chce wszystkich, to oczywiście wiadomo, gdzie Stachu odpala wrotki i słuchajcie, ciśnie do Ełku z powrotem, żeby hajs jakiś zarobić, bo wie, że ochłapy zarobi w Orzyszu. A w Ełku umie się połapać, tak? No, no właśnie, no właśnie. Jak Papardeloza nie chciał już ich poić, to oczywiście co? Odpalił wrotki. Ale dlaczego tak się czuł? Jak się czuł i że go to złapało? A czuł się to dlatego, że Papardeloza ich, słuchajcie, wtedy poił, dawał pieniądze i poił. Kiedy powiedział basta, chwila przerwy, odpocznijcie, znowu dostaniecie, no to tak się stało, jak się stało. I on to samo ma, słuchajcie, na sumieniu.
Biopole i chuj, papardeloza.
I Łysolindę ma, ma ich.
<laughs>
Ja wam to mówię, że ma ich. I on o Łysolindzie bardzo dobrze wie, że tak się stało. I on to czuje. On to gnida wie, że to jest jego wina. To jest jego wina. Teraz druga sprawa, słuchajcie, skoro oni tam jedzenie dostają, to z jakiej racji on zarabia tyle hajsu, tyle, tyle wszystkiego, ma ten cały swój D P S założył i z jakiej racji oni, słuchajcie, fasolkę po brytońsku jedzą, nie wiem czego, z makaronu, z sosu, ze śmietany i kostki. Oni tam mają takie tylko jedzenie. Dlaczego im w ogóle jedzenia nie kupuje? Przecież czy on się nie wstydzi pokazywać to na materiałach, jakie on im jedzenie tam daje albo cokolwiek? Przecież ludzie, przecież to jest kurwa chore. To jest chore, ci ludzie tam co jeść nie mają. Nie mają co jeść, nie wiem dlaczego. Bo im nie kupuje, bo on woli ich upajać. Taniej to kosztuje, rozumiecie? Taniej kosztuje ich upoić. Naprawdę. Tak to właśnie działa, jak oni są upojeni, nie mają apetytu, tylko słuchajcie, dają, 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 a jak se zrobią, to se zrobią. No, kostkę jakąś rosołową wrzucą do tego, tamtego i se jakieś tam żarcie zrobią, rozumiecie? Taniej to wychodzi. A nie, słuchajcie, ile tam gęb trzeba wykarmić, no, no ile tam gęb trzeba wykarmić, to nie będzie taniej, słuchajcie, fulami mocnymi albo, albo, albo tymi czymś innym? No chyba tak. Mi się wydaje, że taniej to będzie, słuchajcie, takiego trzymać, niż czterysta złotych w sklepie wydać na jakąś kiełbasę, na jakiś obiad, na coś takiego, rozumiecie? Do sklepu jedziecie na tyle gęb, żeby wykarmić czterysta na tydzień musicie wyłożyć. A tak, a tak mają te swoje, słuchajcie, nalewajki i tak se żyją cały czas. Jak im się za trzy dni żreć zachce, o ile się im zachce, im się przypomni, to wtedy sobie coś z kostki jakieś tam y, zrobią. Także no oni tam bidę klepią ludzie, bidę klepią, nic więcej. Upaja ich, bo taniej to wych- wychodzi, niż normalne żarcie im kupić w Biedronce.